Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszne truskawkowe ciasto bez pieczenia. Ciasto jest tak pyszne, że najlepiej od razu robić z podwójnej porcji. Do przygotowania tego pysznego deseru potrzebne będą truskawki, biszkopty, śmietana osiemnastoprocentowa, galaretka truskawkowa, śmietanka kremówka, cukier puder i czekolada. Zaczynamy od przygotowania galaretki. Galaretkę truskawkową rozpuszczamy w dwustu mililitrach wrzącej wody. Intensywnie mieszamy do rozpuszczenia żelatyny i odstawiamy do wystygnięcia. W tym czasie przygotowujemy truskawki i formę do ciasta. Biszkopty bardzo krótko zanurzamy w zimnej wodzie lub herbacie i układamy na dnie formy wyłożonej papierem do pieczenia. Na biszkoptach układamy połówki truskawek. Następnie wystudzoną galaretkę wlewamy do wysokiego naczynia. Dodajemy gęstą śmietanę i całość krótko miksujemy tylko do połączenia składników. Masę odstawiamy i czekamy, aż zacznie tężeć. Tężejącą masę wylewamy na truskawki i deser wstawiamy do lodówki. Następnie do wysokiego i dobrze schłodzonego naczynia wlewamy zimną śmietanę kremówkę. Dodajemy dwie łyżki cukru pudru i śmietankę ubijamy na sztywno. Bitą śmietanę wykładamy na wierzch ciasta. Wyrównujemy powierzchnię Na koniec posypujemy startą czekoladą i wstawiamy do lodówki na kilka godzin. Ciasto jest przepyszne i błyskawicznie znika ze stołu. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!